Strony BONDEK Pro, a dzisiaj ze mną jest.
Ninja kropka p l.
Yy, kupiliśmy dzisiaj na dwóch kontach karnet zadymiarski.
Stop! Chwila.
Na moim, na ninja kropka p l.
To trzeba sprawdzić, czy się nagrywa. Ja w to nie mogę uwierzyć.
Dobra. No nagrywa się, no kurde, nagrywa.
Zacz... No kurde, ludzie.
Dobra, i zaczynamy na moim koncie, odbieramy sobie monetki.
No, wszystkie monety.
Zostawcie łapeczkę w górę, subikę z dzwoneczkiem, o, pinpak. Do kruka, do, do kruka!
Pinpak.
Nie, kurde, słaby.
A, do, <laughs> do poko.
Do pogo, super.
Haha.
Taki mocny, że to aż szok, nie?
No.
A, punkt.
Skrzynek na razie nie otwieramy jeszcze, tylko do... Y...
A, no właśnie, trzeba Lu yy, odebrać.
A, Lu, Lu.
I odbieramy nowy zadymiarz, co?
Jej!
Nie no, Lu. Dobra, i teraz King Lu.
No wow. King Lu. Jakby się odblokował najpierw King Lu.
Nie wiem, co się stanie. O nie, widzowie.
A jak... O, o!
O nie, widzowie.
O, co się...
Widzowie, zatrzymam i za chwilę, gdy będzie wszystko, to... O, jest! King Lu.
No.
Od razu mamy króla Lu.
Postać ci nowa dropła.
Ty, gdzie ona? No i mamy Lu.
Gdzie ona? Ła!
Dobra.
Kurde.
Odbieramy boja hotelowego Majka. Od razu kole...
Wow.
Mój drugi skin do Dynamike'a.
No. Drugi, bo masz yy, Santa Majka.
Yy, tak, Santa Majka mam.
No.
sto punktów mocy to jeszcze nie. Może sobie Lu wymaksuję, może mi legenda dropnąć.
No. Może...
Widzowie, zawsze może mi coś dropnąć, nie?
W ogóle...
Nowa odznaka do Lu, nowa odznaka do Lu. Nowa odznaka do Lu.
W ogóle mówiliśmy, mówiliśmy w ogóle twoim widzom, yy, kogo, kto będzie pomagał w kanale, kana, kanału prowadzenia.
dwieście monet. No, ninja kropka p l.
No, będę, będę montował Bondkowi filmy.
Będzie moim montażystą.
Pierwsze y, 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 intro już mu zmontowałem. Prawdopodobnie już je widzieliście przed odcineczkiem.
Prawdopodobnie, bo to jeszcze nie jest pewne.
Aha. Nie wszystko się może przesłać, ale przesłałem Bondkowi już intro. Za chwilę mi prześlę pierwsze filmy do montażu. Ja się już nie mogę doczekać, jak będę otwierał na moim koncie.
No i zaczynamy już w ogóle od skrzynek.
No. Dobra.
To co, big boxy.
Big Box najpierw.
pięćdziesiąt cztery monety i nic.
Nic.
Kolejna big box. Boże, jak ja się widzowie stresuję jeszcze na koncie.
O! Do Lu było.
I do Edgara. W ogóle widzowie, na ninja kropka p l koncie też jest kupiony karnet zadymiarski.
Fajnie. Do Lu. Tylko, tak, tylko ja nie otwierałem żadnych skrzynek przez cały...
I jeszcze tak, tego normalnego też, więc ogólnie dzisiaj jest taki ogromny opening, że wypadnie postać.
No.
Pewnie w nazwie już jest, że postać jakaś nam wyleciała.
No. Ja, ja...
Może nawet legenda. Ja się tak stresuję widzowie na tym moim koncie.
Ja jestem szalony, ludzie, bo ja nie wiadomo jakim cudem nie otwierałem całego karnetu, a wiedząc, że tyle rzeczy może mi dropnąć, to ja wam mówię, serio nie było łatwe na...
On jest pijany, on jest pijany, tylko tyle widzowie.
Ale to serio nie było łatwe na początku, serio.
Kto napisze karnet W tym, w komentarzu to mu serduszko przypnę, nie?
Ty miałeś megaboxa jeszcze.
Tak, ale ja no, na razie otwieram big boxy.
A, dobra. Megaboxów jeszcze nie ma.
Jak ja się stresuję, słuchaj stary, jak ja się stresuję. W ogóle mi się ostatnio też sen śnił, jak sobie kupiłem karnet zadymiarski, że mi ten, że Sandy mi dropnął, że Byron mi dropnął, kurde, jest tak pięknie.
Hehehe. No. No fajne se.
Dobra, i są megaboxy.
Megabox to chyba zostawię. A nie, dobra.
Nie, no właśnie już.
Odblo... Od...
Boże, o nie, o nie, serio z megaboxem takie rzeczy.
O, dobra. Ile? Pięć.
Pięć przedmiotów, widzowie.
Pięć. A tu na pięć. A tu.
A tfu, no to prawda.
A tu. Tu masz.
Mm, jest megabox.
No. I?
Piątka była.
Kurde, a tu najpierw.
Kurde, widzowie.
No ej, dużo punktów było do Lu, chyba pięćdziesiąt sześć, czy coś takiego.
Chyba tak, no dobra, zobaczymy co wyjdzie. Jeśli ni- nic nie wypadnie, to do...
sześćdziesiąt siedem do Edgara? O kurde. No po...
Musi być szóstka, widzowie!
A ile ty masz w ogóle forsy?
A skąd ja mam wiedzieć?
Zobaczymy to za chwilę.
Co mnie to obchodzi? Nie, o nie, to chyba już był przedostatni megabox.
Ile? No nie.
To był ostatni megabox, widzowie, nic mi nie dropnęło z tego karnetu zadymiarskiego.
Ostatni, serio? Dobra. Teraz, yy...
Teraz sio.
no.
Punkty mocy do Lu, wszystko.
Oczywiście wszystko. Lu będzie tutaj maksowany.
Tak, widzowie, to jest szalone. Gdzie jest mój Lu?
Nie ma. Lu nie ma? O, jest, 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 stop.
Gdzie jest Lu?
Pierwsza ranga, dobra. Tak dziwnie wygląda pierwsza ranga, tu wszędzie dwudzieste rangi i tak dalej.
No, ja mam wszystkie postacie tak wysoko.
No dobra.
Prawda?
Lu tutaj jest mocno maksowany.
Dobra, tak czy siak się cieszę, bo jest zawsze Lu, nie?
Ej, ale chyba punkty powinieneś odebrać najpierw i go ulepszyć.
I to...
Żeby ci do niego drobugaru i tak dalej, wiesz.
Nie, na razie nie, stary.
No dobra.
O, i już Lu jest wymaksowany na sto procent.
Dobra.
Nie, jeszcze nie.
No tak, jak nie.
No nie, jeszcze nie, widzisz. Wszystko...
Masz forsę? Masz.
Ile ja mam forsy, widzowie?
Ponad cztery tysiące chyba miałeś.
Maksujemy Lu.
To było czterdzieści tysięcy czy cztery?
Maksujemy...
Nie.
cztery tysiące ja miałem.
Dobra, a już się.
Maksujemy sobie kruka.
Luna, o której jest?
Co?
Na której jest Lu?
Na ósmej.
U.
Ile on będzie zadawał?
No kurde. Mm.
Bij sobie...
Bij tutaj sobie BONDEK wszystko ustawia konto za chwilę.
O, mogę go ulepszyć na siódmą, patrz.
No.
To sobie bierzemy od razu.
Dobra, ludzie, jestem taki podekscytowany, za chwilę otworzę sto jeden, czy tam sto... Yy, nie, a, a tak.
Gramy Lu pierwszą gierkę. Poczekaj, Boże! Nowa postać, a ten mi każe wchodzić na swoje konto i... Otwieramy skrzynki! O, patrz, jakiś słabiak.
Co byś zrobił, jeśli by mi Amber dropła?
Co, ja ci będę tak zazdrościł, bo Amber to jest moja ulubiona postać, widzowie.
Nie mów, że cię tik pojedzie.
Nie, no nie pojechał mnie.
A dobra, już się wystraszyłem.
Boże, ja się nie jestem przyzwyczajony, że on tak mało zadaje.
U. A ty mówisz, że tak będzie dużo zadawał.
Tak myślałem. No dobra, ale jakoś idzie.
No.
Nie?
Hm.
Ej, widziałeś, że ten misiek się zbagował?
No właśnie tak przez chwilę.
Na odcinku będzie.
No.
Sobie obejrzymy.
Dowód. Dowód, że Brawl Stars ma puste serwery.
Ho, ale to kozak.
Ale i wszystkich jadę, kurde. Ej, widzowie, piąte miejsce.
Dobra, da, daj mi.
Ej, dobra, bo teraz to była taka na szybko gierka.
Daj mi zagrać. Daj mi zagrać, no wiesz. Daj mi.
Nie, teraz wchodzimy na twoje konto ninja kropka p l, szybko.
Dobra, teraz ja.
Ta. Poczekaj, czekaj, dobra, widzowie.
Ludzie, wy nie wiecie.
Jest ninja kropka p l, jest ninja kropka p l, tak, tak.
Elo, elo. Yy,
Otwieraj wszystkie skrzynki.
dobra.
Robloxy na początek.
Najpierw.
Skin do Dynamike'a.
Ja oczywiście ludzie, bo mm, tutaj...
Lu odbieraj na początku, żeby ci nie dropnął.
No, no to za chwilę, wiem, wiem. Tutaj otworzyłem jedną dużą skrzynkę, ale to już z podniecenia, wiecie, to za darmo i na szesnastym poziomie jakaś...
Ktoś, ktoś mu się włamał na konto.
Ktoś mi Brawlboxa. No, włamał, albo <laughs> siostra mi wyszła na telefon, otworzyła mi Brawlboxa, bardzo nieładnie.
Dobra.
Dobra.
Dawaj, odbieraj Lu.
Nie, stop! O kurde, ja chciałem najpierw Kindelu.
No to prawda, właśnie też się zastanawiam.
A nie, to przecież by mi i tak dropnął po prostu yy, Lu, bo widziałem to na YouTubie, ale dobra.
My jesteśmy na YouTubie X D.
Wiesz, co chodzi. Chwilę, najpierw otworzę.
Monety ciągle.
Jak będą trzy do... Jak będą trzy do Leona, to się...
Pinpaka dawaj. Wiesz, że to nie jest możliwe. Do Barleya, kurde, Barley jest słaby.
Są, a są dwa możliwe? To są możliwe dwa.
Big Boxa otwierasz?
<gasps> Nie! Hmm.
Boże, taki z ciebie noob, że to aż szok.
Kurde, ja nie chciałem teraz Big Box.
Twoje konto ma takie szczęście, że myślę, boję się, że ty drobniesz jakiegoś mityka. Ja się tak boję, ja się tak, widzowie, boję.
Amberkę!
On ma takiego farta.
Która mi bry...
On ma Leona
Mi, no, ja... Przy którym mi dropnął, gdy miałem ile pucharków.
siedemset pięćdziesiąt.
Chwila. Ja, mi brakuje tylko mityków i epików? Ile? Yy, znaczy mityków i...
Mityków i legend.
A, no to fajnie.
Bo w, su- w sumie masz wszystkie te yy, chromatyki. A kto ci dropnął Gale'a, co nie?
Kto?
BONDEK Pro!
Dobra, chwilę, chwilę, chwilę.
BONDEK Pro, mówi się masz!
Czemu ja to tak wolno otwieram? Dobra.
No dawaj, dawaj, szybko. No tu masz jeszcze odznakę pinku, no.
Pin.
No szybko, no typie, ty jesteś takim nubem.
Dobra.
Ty jesteś takim nubem. Boże, ja się tak stresuję.
Wow.
Jeśli co, jeśli znowu będzie postać?
Muszę uspokoić oddech. Ja nadal nie wierzę, ludzie, że my to kupiliśmy.
No ja też nie.
No ja też nie. To szybki komentarz od Bondka Pro. No ja też nie. To musi być na początku odcinka. No ja też nie.
Nie, na początku odcinka to będzie, jeśli nam coś dropnie, nie?
No.
Tak, widzowie, musi nam coś dropnąć.
Przynajmniej mi. To by już na pewno...
No bo mi już na pewno nic nie dropnie.
Dobra, i teraz lecimy z brawlboxami. Hopla.
Hopla, pierwszy Brawlbox, nic.
Pierwszy brawlbox.
Pewnie jakiś gadżet ci dropnie, Star Power, może coś takiego.
No może.
No dawaj szybko.
Nic mi jeszcze nie dropło.
U ciebie będzie większy opening.
Wiem, wiem.
Ty będziesz miał tyle monet.
No kurde, Monte, będę taki bogaty, kurde, jak jakiś...
No on będzie taki bogaty.
Ja będę Billem Gatesem w Brawl Stars. Kurde.
Dawaj, dawaj. Jedziemy z tym śledziem, nie? Jeśli z tego openingu nic nam nie dropnie, to ja się po prostu zamorduję, widzowie. Zamorduję.
Ja pójdę do łóżka, będę siedział, będę siedział cicho, będę ryczał, będę ryczał głośno.
Wiesz, że my jesteśmy na łóżku.
I co z tego?
My jakby się, co widzowie, siedzimy w moim pokoju na łóżku.
No, siedzimy na łóżku sobie i otwieramy skrzynki. Czemu mi jeszcze nic nie dropło?
No i jest skrzyneczka.
Chwila, trzeba użyć tajnej metody.
Jakiej?
Hokus pokus czary mary, a w tej skrzynce jest twój stary. To nie działa. Nawet tajne zaklęcia już nie działają, ja nie wiem.
No widzowie, ja się dziwię bardzo. Tajne zaklęcia zawsze, widzowie, działały.
No.
Zawsze. No dobra, dawaj. Zostawcie łapkę w górę sobie z dzwoneczkiem.
Teraz Big Box.
Big boxy, dawaj na koniec.
Początek.
Na początek.
Jaki koniec?
Na koniec, dawaj.
Czemu, czemu mam...
Dawaj od końca. Kurde. Byłem bli- było blisko, nie?
No.
Nie, kurde, nic nadal nie ma, widzowie.
Nie no, kurde no. Czemu mi nic? Z Brawlboxów nic?
<gasps> O! Star Power do Surge'a.
Ja tak patrzę, jedynka, już klikałem, wiecie, żeby spamić aż tu jedynka. Ale Star Power ładnie, zagram sobie nim, zagram nim.
Dobra, zawsze coś jest. Widzowie, ładnie, nie? Jeśli i, i, pierwsza rzecz wydropiła, ale oczywiście na koncie Ninja kropka p l, bo nie, bo Brawl Stars BONDKA Pro nie lubi, nie no.
Ładnie. Czemu?
Ja to sła... No, Brawl Stars mnie nie lubi.
Przecież ty wydajesz na ich grę mało pieniędzy, to czemu mieliby ciebie?
Serio? Serio?
Haha!
No widzowie, no!
A my przed odcinkiem jeszcze chcieliśmy to kupić, żeby mi nie dropło.
Ja chciałem to kupić, żeby mu nie dropnął.
No ale ja chciałem, ale ja chciałem ule...
No to mówiłem ci, żeby...
Ale ja chciałem ulepszyć Franka. Na dziewiątą.
Boże, to teraz patrz na jedynkę powoli to otwieraj, bo druga rzecz ci dropi tak szybko. Nie.
Dobra, już dwie rzeczy.
Tylko poczekaj, będzie trzeba czekać przed tą jedynką, bo ja tak dawno tego nie widziałem, tej jedynki.
I raz, dwa.
Trzy i nie ma.
No, jest świetnie.
Zostawcie łapkę w górę, to może wtedy Ninja kropka p l lutnie. Subik, Ninja kropka p l lutnie.
O!
I co lutnie? Nie. Ej, ale przecież było tak dużo monet, to jak to możliwe?
Właśnie musi być mało monet.
No tak, no wiem. To jest taki, widzowie, sposób, teraz wam o tym powiem.
O!
Powiem, że jak jest mało monet, to prawdopodobnie praktycznie zawsze wam coś dropnie. Mniej więcej trzydzieści trzy monety to zawsze działało. Nie?
No.
Ja to sam odkryłem.
Tam.
No sam.
No chyba tak, nie wiem.
No, a później tobie to powiedziałem.
Dobra, za chwilę czy serio mi nie lutnie żadna postać?
Nie no, musi ci lutnąć. No przynajmniej gadżet, Star Power. Mogło być nic, widzowie, mogło być nic. Żyjemy.
No.
Otwieraj. Nie może.
Ty żyjesz.
Co?
Ty żyjesz. Nie. Czemu mi dropło dwadzieścia punktów?
trzydzieści dziewięć monet, podejrzana liczba? Nie.
Hmm.
Podejrzana liczba? Nie.
trzydzieści dziewięć monet, podejrzana liczba?
Co ja
Nie.
Dobra, dobra. No, pięćdziesiąt osiem.
Dawaj, szybko, szybko otwieraj. Lutnie ci, coś lutnie, lutnie, lutnie. Ej, zasłaniaj tą jedynkę, my tego nie widzimy.
Dobra, my tego nie będziemy widzieć. A, nie.
Ja widziałem dwójkę. Poczekaj, zasłaniaj to, ja ci będę...
Nie, no nie. Może w megaboxach. O, to są monety.
No, myślę, że w megaboxach już ci raczej, raczej coś lutnie. Mam nadzieję, że postać, widzowie. Postać musi być. Tak.
Postać? Musi być, to tak.
Co, ja taki nerwowy jestem, że ci coś dropnie, bo ja się tak boję.
O, kolejna odznaka.
Tam była jeszcze jedna.
Co?
A nie, wydawało mi się. Mi się zawsze coś wydaje.
Tam jeszcze jest jeden big box.
A, no to pewnie... A i tu jest jeszcze kolejna odznaka.
Wiem, tam się odbiorę.
Patrz, patrzaj, patrzaj.
Czemu ja ich nie odbierałam?
Nie wiem, tu masz big boxa, o.
Jupi!
Boże, tyle tych skrzynek, widzowie, jak ja lubię otwierać skrzynki.
Kurde.
W ogóle sprawdź ten, szansę.
Za chwilę.
Serio?
<gasps> Jej!
Fuck. Przepraszam, widzowie.
Oj, ten lepszy!
What the actual F?
<laughs> Ten lepszy! Ha, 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 ha.
Co? X D, też mam go. Ja mam dwa Star Powery do Franka i go mam wymaksowanego Franka.
Trudno.
Tobie brakuje mało rzeczy już. Tobie brakuje jednego Star Powera do Franka i postaci.
No. No i wielu gadżetów, ale...
No, patrzę, patrzę. Nie, zero chyba już.
A nie, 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 na pewno nie. Karla mam na czwartej.
No, Karla, to ty masz niską. O. Skar...
Co ty?
<laughs> No co ty taką dziwną masz skarpetę?
Tak. Nie wiem, no to nie jest moja.
No, dawaj. Tylko nie zakładaj nogi na nogę.
Ukradłem ci. Dobra.
Nie w moim pokoju.
Dobra, lecimy z megaboxami.
Dobra, i przechodzimy do mega... Ej, nie wolisz tego kliknąć?
Nie, nie, nie. A no tak, dobra.
No i pierwszy megabox, widzowie, widzowie, co to jest?
Pierwszy megabox.
Uwaga. Pięć przedmiotów.
Dobra, spamię.
Spami paluszkiem, spami.
Co? Czemu ja tak przy...
No bo cię tak przesunąłem. Dziesiąty poziom to już jest megabox.
A dobra, to dopiero tu będzie megabox kolejny.
Była szóstka chyba. A nie, była piątka.
Nie, była piątka.
Widzowie.
Megabox są...
Była piątka.
Kurde, no to będzie mało megaboxów.
Na razie otwieraj dolny. Była piątka. Jak ja nie lubię, jak ciągle... Jak ja nie lubię tej liczby. Co nie?
Mhm.
Jak ta liczba jest pechowa. czterdzieści pięć.
Ale jak ja mam podwajać żetonów duży.
No, dużo bardzo masz.
No ciągle piątki.
Te, no kurde, piątki przedmiot.
Ja, ja, ja będę miał jakąś, jakąś depresję.
Dobrze ci tak, dobrze ci tak, wiesz?
Ja za chwilę padnę w jakąś depresję czy inne coś.
Tak, ja się boję, żebyś ty zawołu nie dostał, wiesz?
No.
Człeku.
Jeśli wiem, że ty nie dostałeś.
No ja nie dostałem, bo mi nic nie dropnęło, tylko lu. Ale ty za chwilę dostaniesz, jak będzie szóstka.
No przynajmniej. A w, o to ci chodzi, dobra.
Dostaniesz też, jak nic nie będzie. Dawaj, no tędy będzie lepiej.
Dobra. A no tak.
A, tu są punkty mocy, teraz tu.
Mega skrzynka i pięć przedmiotów, widzowie.
Pięć.
I czy kolejne? I uwaga, ninja kropka p l otwiera megaboxa i szóstka!
Jo! Ej!
Jest, widzowie!
I! Gadżet do... Ej, czy to będzie Star Power, czy...
Czy to będzie może postać, widzowie? Co to będzie?
Star Power...
Świeci się jedynka. Spójrzcie na tą jedynkę, widzowie.
Wow, dobra.
Klikaj. Postać! Byron!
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 Byron! Byron! Byron! Widzowie, Byron!
Byron! Byron!
Jak to się stało? Przepraszamy, widzowie. Ale, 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 ale jak to możliwe? Dobra, będziemy cicho, widzowie. Ale co? Nie, no ja w to nie wierzę, widzowie, nie.
O mój Boże serce! Ja chyba...
Zawał serca, zawał serca, zawał serca. Oddychaj spokojnie, masz tu megaboxa. Serio, ja myślałem na początku, to by jest takie podobne jak Barley.
Jeden...
Do Barleya.
Ja też na początku myślałem, że to Barley, ale jak się, jak się przypatrzyłem, miałem cichutką nadzieję, że to Amberka, ale...
<laughs> Ale zapomniałem, że to był Byron. To był Byron. Szóstka, szóstka!
Nie, dobra, nie, Star Power, Star...
Kurde, nie! No nie, ja żalę.
Star Power.
Ej, widziałeś, że ci znowu tak mało brakowało, żeby dropnąć legendę?
Star Power.
Tak, no klikaj. Mortis.
Mortis.
Mortis! Mortis!
Mortis!
<laughs> Mortis Bringer of Doom.
Mortis!
<laughs> Widzowie, to jest najlepszy opening mego życia. Dawaj punkty mocy do Byrona wszystkie, nie?
Nie mam już nic.
Do Byrona. Ale... Fuck is that? Widzowie, fuck is that?
Chwila, czy ja nie mam już więcej innych punktów, czy... Gdzie jest Byron? O kurde.
Ty, serio? On ci dropnął, jak mi miał dropnąć.
Chwila. To by miał drop. Dwie postacie, kurde. Nie, na Mortisa nawet nie czekałem, się trochę wstydzę, że mi Mortis jeszcze nie dropnął. I dopiero, że mi przy takich bugarkach dropnął Mortis. Ale dobra. Nie.
Byron, serio, dwóch mityków musisz wsta- musimy wstawić ten odcinek, bo to serio, kolejne dwie postacie.
Ale kurde, wow.
Byron! Ej, daj mi zagraj By- Byronem.
Ja pierwszy.
Taka ja drugi. Byron jest tak do...
Kurde.
Chcesz dać to punkty mocy do Tary?
No bym nie chciał bardzo.
Tara jest dobra.
Byron będzie na ósmej.
Może nawet na... Nie no, na ósmej.
Na ósmej. To już nie ma?
No i nie ma.
O, nie mam, już nie mam.
Ale ulepszaj go, no.
Dobra, no, dobra.
Dawaj, no.
Ej, co?
No tak zawsze było, ty zapomniałeś?
Nie, coś. Nie, po prostu.
Na siódmej mocy już go masz.
A ile ja miałem tych w tej forsy? Na ósmej.
Mm, tyle masz.
Ale ile miałem wcześniej?
Dobra, to dawaj tylko jeszcze...
Ja, soluwa.
Tylko dawaj, czekaj, ustaw sobie...
Ja zro... Co?
Poczekaj, ustaw sobie tu, że masz Byrona.
Co? A właśnie, Byron. Ha. Dobra, y, ja ludzie się trochę wstydzę, bo mam tylko cztery tutaj zwycięstwa, ale...
W porządku, ja mam jedno.
Serio?
Tak, ja mam tylko jedną.
U.
Bo ja gram z takimi nubymi, nubami, nie?
No to jest to, gdy się gra z randomami. Chwila.
Tak, nie gra się z randomami.
Czy ja go...
No, pojedziesz go.
Kurde no.
Poczekaj, nie rzucaj ulta jeszcze.
Niby.
Serio, straciłeś ulta przez...
Wiem.
Bo mówiłem ci, żebyś go jeszcze nie rzucał.
Ja nie wiem, jak się nim gra. Nie komentuj, nie. Byron mi się wydaje, czy on jest lepszy niż Kruk.
Nie, jest słabszy niż Kruk oczywiście. Ej, czemu ten typ ciebie nie atakował?
Ej, ale farciarz ze mnie.
No, ten Rico w ogóle nie ogarniał.
Wo, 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 panie Ricoszecie.
Jaki rikoszecie, stary, zapomniałeś już, że jesteśmy...
Stary Brawl Stars.
No, zapomniałeś o nasz, naszej nowej wersji, co nie?
Stary Brawl Stars. No, wersja dwa kropka zero. Nie. Kurde, to już jakaś za nowa. Jest,
O kurde, poczekaj, uważaj!
jest już dwa kropka zero? Nie wiem.
Uważaj! Ktoś ci pewnie skradnie te cuby. Dawaj go!
Rozwalę typa.
Dawaj go!
Mordo. Nie mówcie, że pierwsza gra będzie... Nie, no, drugie miejsce będzie, ale...
Nie, możesz z nim wygrać, jeśli go zatrujesz tak trzy razy. I on taki będzie nie ogarniał. Teraz moja kolej!
Poczekaj, poczekaj. Bye. Ale on ma ładną tą.
Słodką.
Kurde.
Teraz moja kolej, no.
O, ja mam misję na przeciwników. Dobra.
Teraz moja kolej, widzowie.
Chwila, chwila, chwila. Chcę jeszcze mordką, daj mi mordką.
Nie, teraz moja.
A, i Lu nie za... Ej, a nie powinienem dawać tych punktów mocy do Lu?
Nie, do Byrona.
Nie wiem.
Byron jest o dziesięć razy lepszy. Widzowie, napiszcie to w komentarzu, bo on nie kuma. Szelki.
Nie kumasz szalki? Kurde, ale mi tak serce bije serio.
No mi też, wow.
Ja, ja, ja za chwilę dostanę zawału.
Wow, ja ci zabiłem pierwszy, kolejnego przeciwnika. On tak dużo zadaje, Byron.
Mi już nie chodzi teraz o misję, jak to tak mi już dropło to, co chciałem, żeby mi dropło. Czyli najnowsza postać.
Jeszcze Mortis.
Mortis to...
Ale Mortis też jest dobry.
No Mortis to jest taki rzadki, re, rzadki epik. Kurde, tak serce bije.
W porządku, pokonałem ci kolejnego przeciwnika.
Dziękuję.
Wiesz, masz misję na przeciwników, to będziemy mieli Big Boxa na odcinku.
A kolejny big boxik za free. Byron jest kozacki.
Byron to jest serio dobra bardzo postać. Mówiłem ci o tym, a ty mi nie wierzyłeś.
Zbyt dobra. Ja myślę, e, wolę Edgara.
Ty mówisz, e, króliczku fioletowy.
Wolę Edgara. No więc.
Boże, gdzie tu są typy? Ja sobie kogoś utruję.
Ale jeszcze pierwsza gra, Winek. Ale, no.
Bo zawsze pierwsza gra to jest win. Znaczy, no ja lu nie, ale to dlatego, że to była taka szybka gra.
No ale, dobra, jak ja sobie, jak...
A dziękuj mi, nie? Bo kto ci kupił karnet zadymiarski? O.
No rozwalisz. Rozwalisz go. Na Elza. A on tak przecież, ej, ludzie, przecież my ich pokonujemy tylko dlatego mamy małe pucharki, a ja mam tutaj ósmą moc, ale...
No właśnie. No.
Dasz?
osiemdziesiąt, czekaj, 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 chyba będzie...
Daj, no daj. Lu, lu, lu. Daj.
Będzie skrzynka prawdopodobnie za chwilę, patrz.
Tak.
Nie, brakuje ci ośmiu.
No za chwilę. To ja tu wszystko wezmę, o.
Ulepsz go.
Czemu nie?
Ulepsz Mortisa, jeśli go możesz ulepszyć, choć w sumie nie.
Pyk.
Serio grasz Lu? On jest słaby.
No, co nie zagra.
Wiesz, on jest taki średni dla mnie, widzowie.
No uj.
Nie jest dobry. Jakoś bardzo.
Czemu nie? Ale, no, kurde, z takimi typami. On tak to nie jest Byron i kilka razy nawalam, więc... Ten, no. Przeciwników se pokonuję na... Nie, mi się podoba, no. Nie hejtuj tak tego Lu, bo mi się podoba.
Ta, to, że tobie się podoba, to nie znaczy, że mi się podoba.
Ale to jest fajne, że on zamraża. No o, ty misiu, o ty misiu. Misiu, zostaw mnie.
Ale go skręca.
To jest skrzynka czy postać?
Dobra, następna kolej moja. Ale nie Lu grać, tylko na moim koncie sobie zagram.
Hm. Dobra, no ale daj mi kilka razy zagrać. Znaczy raz, znaczy raz zagrać Mortisem, a ty...
Nie!
<gasps> Nie!
Boże, no nie.
No da.
Gram na moim koncie teraz będę grał.
Dobra, no. No daj mi zagrać tym, Edgarem.
Nie.
Znaczy Byronem. Lu jest wolny na pierwszej mocy.
Przecież on zawsze jest wolny, typie.
A tak, przecież nie, speeda nie ulepsza, ale... Dobra już.
On jest takim nubem, widzowie.
Ja poza tym mam trzecią moc, a nie pierwszą. Nie tak.
Ulta na, nie, no, na nią.
Co ty chcesz powiedzieć na niego?
X D. Dobra, moja kolej.
Chwila, no poczekaj.
Oddawaj.
No już to. Trzech przeciw... Mam Big Boxa, no poczekaj no. Ty tak...
Bo... Widzowie, musi być o... Oc!
Nie.
Oc! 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 Star Power do Franka.
Wiedziałem, wiedziałem, że to był...
Masz Franka wymaksowanego.
Ej, patrz, on teraz dodaje mi sto, tysiąc sto, a nie tysiąc, jak wcześniej.
Tysiąc. Tak by zawsze było tysiąc sto.
Nie, było tysiąc. Było tysiąc.
Serio, że masz gadżet do Bulla, dwa Star Powery do Franka, Mortisa, Byrona, Star Power do tego, Lu.
Wmaksowanego Franka. Hehe.
No powiedziałem już to.
Dwa skiny. Nie, powiedzieliście dwa Star Powera, a nie wymaksowanego.
Powiedziałem wymaksowanego.
Nie, powiedzieli za Star Powery.
A, jeszcze może otworzymy Big Boxa na twoim koncie za wiesz co.
Nie, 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 sobie zbier... Ja tu jeszcze, my tu jeszcze ludzie otworzymy sobie tego.
Tak, za chwilę, gdy... Mm, za chwilkę, gdy już to wbijemy.